W Wiedniu nawet się nie zastanawiajcie, tylko koniecznie wypożyczajcie rowery i zwiedzajcie w ten sposób Wiedeń. My właśnie jeździmy w kółko po Praterze. Jest super. W Wiedniu można wypożyczyć rower w automacie, wsiąść sobie ze stojaka i pojeździć nim po całym Wiedniu. I dzisiaj właśnie zabieramy Was na taki spacer, tylko najpierw muszę dokończyć wypożyczenie roweru. Jedziemy sobie teraz rowerem po Praterze. Są tutaj specjalne ścieżki. Co ciekawe, ścieżki są zazwyczaj po jednej stronie ulicy w jedną stronę, po drugiej w drugą. Rowery mają też własną sygnalizację <laughs> świetlną. Trzeba się troszeczkę przyzwyczaić, ale rower jest dość wygodny, nie ma przerzutek. Ale fajnie się jeździ, dużo ludzi jeździ na rowerach. Wiem, że trochę Wam trzęsie, ale <laughs> dacie radę. Po Praterze i chciałam dodać, że wcale nie jest jesień, chociaż liście na drzewach mogłyby sugerować coś zupełnie innego. Tutaj jest totalny październik albo listopad, <laughs> szczerze mówiąc. Ale pięknie pachnie i w ogóle zwiedzanie Wiednia na rowerze jest naprawdę super. Koniecznie jak będziecie w Wiedniu, musicie skorzystać z wypożyczenia roweru. Tym bardziej, że rowery przez pierwszą godzinę są darmowe, a potem się płaci chyba 1 euro, więc nie jest to duży koszt. Taniej niż butelka wody w Wiedniu. Zwiedza się super. Liście spadają z drzew normalnie jak jesienią. A tam po mojej lewej jest ścieżka dla koników. Naprawdę strasznie fajnie jest tutaj. Jadę. Pozdrawiam Was gorąco z naszej wyprawy po Praterze na rowerach.
I teraz sobie jeździmy. Tutaj są również konie. My mamy ponownie rowery. Troszeczkę zaczęło siąpić, ale przecież pogoda to nie jest problem. Mamy takie fajne kurteczki od deszczu. No i właśnie pokażemy Wam kolejne fajne widoki z punktu <laughs> rowerowego. Jest tutaj dość zielono. Jeśli zdecydujecie się już na wypożyczenie roweru w jednej ze stacji rowerowych, to pamiętajcie, by zaopatrzyć się w mapę, ponieważ rowery w tym mieście są tak popularne, że właśnie musieliśmy przejść dwie stacje, w których po prostu było pusto i nie było już ani jednego pojazdu, a nawet widzieliśmy, jak ktoś nam zabierał, ale tylko jeden, więc i tak by się nam nie nadał. Musieliśmy pójść kawałek dalej, no i tam już był troszeczkę większy wybór. W każdym razie taka mapa na pewno ułatwi znalezienie stacji rowerowych, a w centrum jest to bardzo ważne. <laughs>